A we wszystkim w dzisiejszym dniu, co dzisiaj będziemy robić? Moi drodzy, pierwszy idziemy do opryskiwacza. Co ja dzisiaj robiłem? Oczywiście <laughs> pierwsze w tunelu, parę godzinek, zrywania, podlewania. Ciemna postać to się ujawnia. No, muszę przejść przez garaż. No. Coś mi się dzieje w opryskiwaczu. Nie wskazuje mi ciśnienia na zegarze. Powiem, że zawsze miałem takie kawałki. Tu jest ten ciśnieniomierz. Próbuję jakoś rozebrać. Nie wiem, czy to wyciągać. Kurde, z tego tutaj w ogóle jakby regulacja nie działała. Czy się zastygła, czy co? Nie mam pojęcia. Wiecie, powiem wam szczerze, nie mam pojęcia. Tak nie chce mi się takie próby robić, nie mam gdzie. W pierwszej kolejności, wiecie co myślałem, że, że tutaj te końcówki, bo nie wiem, czy zwróciliście uwagę, pozmieniałem, prawda? Po, po ateście pozmieniałem na takie zwykłe. Te stare mam tutaj, w tym. Powiem tak, były takie, były takie, te niepyliste, czy jak oni się tam nazywają, to wiecie, o co chodzi. Tak sobie pomyślałem, może tu jest większa średnica, przez to, że oni nie pylą, tylko tak bardziej polewają to, to może tu mi osłabło yy, ciśnienie, no. I powiem wam szczerze, i tak sobie się niewiele myśląc, niewiele próbując, pozmieniałem na szybkiego, bo miałem te stare, nie powyrzucałem. Pozmieniałem, a ktoś oczywiście, jak to ja, od razu pojechałem w pole. No i słuchajcie, i to samo, to samo, tylko, tylko najśmieszniejsze jest to, że jak odłączę jedną sekcję, czyli tam nie wiem, czy środek, czy, czy bok, to wtedy automatycznie ciśnienie się po podnosi. I tak zawsze, pamiętam, zawsze to jest taki kawałek, yy, zawsze w te i z powrotem, moi drodzy, zawsze w te i z powrotem to było czterysta litrów. Z dziada, pradziada zawsze było czterysta litrów. Określony bieg, określone obroty, zawsze wychodziło czterysta litrów przy takim, yy, przy moim oprysku, bo ja tak daję czterysta litrów, zawsze staram się dawać na hektar. Tym razem wyszło po prostu trzysta. trzysta musiałem poprawiać. Wiecie, nie ma człowiek czasu, bo to raniutko trzeba było zrobić. Nie było czasu, także ja to postaram się, słuchajcie, coś tam przynieść, jakieś g***, jakieś kombinatki, tu zabezpieczenie, może jakimś tam wudekiem się coś tam, może to odblokujemy. Ale także wiecie, wkurza mnie takie coś, bo nie znam ciśnienia. Nie wiem, jakie jest ciśnienie i to mnie tak denerwuje. No. A opryski teraz, jak wiecie, są drogie, także nie trzeba to troszkę zaoszczędzić. No. Dobra, ja to pozbieram jakieś klamoty. Nie wiem, odpinać to czy nie odpinać? Nie chce mi się, wiecie, nie chce mi się zobaczyć, czy coś tu... I tu, tu mi cieknie też, tu mi cieknie, nie wiadomo co. Ja to spróbuję może troszkę tutaj uciąć, naciągnąć tam dalej. Dobra, coś to pokombinuję, no. A później, słuchajcie, jeszcze później otworzymy paczkę. Jak to, jak to ogarnę, to jeszcze później otworzymy paczkę. Zobaczymy, co mam w paczce. No a paczkę mam, wiecie, paczkę mam. Pokażę wam, jak paczka wygląda. <laughs> No, a to jest, to jest właśnie, to jest właśnie coś tam jest, paczuszka. To w sumie domyślam się, co to jest. No ale otworzymy razem. <laughs> Nie wiem, kurde, chyba z tydzień czasu już leży. Tydzień czasu Krzysiek nie ma czasu otworzyć. Dobra, idę po narzędzia. Znowu tu jestem, nie jestem, cały czas tu jestem, tylko wiecie, rozkręciłem. Tam takie, ech, tam taki stożek jest, kurde. Dobra, pokażę wam. Taki stożek jest. On tu coś tam dociska, prawda? Hm.
Nie wiem, mi to musi trafić, te ząbki. Tam ma takie ząbki, musi trafić. Krzysiek, niech ci to jeszcze spadnie w piach, no. Spadnie w piach i będzie cudownie. Dobra, teraz tu ma taką sprężynkę, w sumie tu nic nie ma. Tu ma taką sprężynkę, o, tu pewno nachodzi ta sprężynka, tu też oj. I tutaj jest o-ring, troszkę go nasmarowałem tutaj. Troszkę był w towocie. No dobra, to trzeba składać pomału, bo ja to chyba nic nie widzę. Tu pewno jest wszystko, pewno wszystko dobre. I teraz tak myślę, nie wiem, tak patrzę na ten manometr. Kurde, czy on w środku nie miał jakiegoś płynów? Kurde, nie mogę sobie przypomnieć, gdzie ja miałem taki, że on był w środku wypełniony jakoś cieczą. Nie wiem, spirytusem? Czekajcie, ja tu zobaczę, może sprawdzę. To jest guma, prawda? To jest guma. Sprawdzę, czy on działa, no. Tylko trzeba równo przyłożyć. O. Kurwa, dobry. A, ta regulacja coś nie tak. Bo jak, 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 jak przyłączam po prostu, no, odłączam jedną, jedną sekcję, bo tam jest na trzy, środek i boki, no to działa, no wtedy działa. Wolniej będziesz jechał, dodasz więcej gazu i będzie. Kurde, w najbardziej nieodpowiednim czasie, wiecie, to się psuje wszystko. No dobra, ja to dokręcę, zakręcam to, to też. No to chyba nic nie dłubię, najwyżej zajmę się tym szlaufem tutaj. Tym u góry i tam jeszcze tutaj mi cieknie gdzieś pomiędzy tej strefę tak, taką mieszającą. Czy jak ją tam nazwał? Znając życie, to tak samo jak będzie jak z myjką. Trzeba będzie kupić pewnie drugą. Prawda? Wszystko działa, wszystko ładnie. Pamiętam raz mi w całym opryskiwaczu toż to trafiło. Tak się zastanawiam jak przy tym. Tam gdzie tytoń mam pryskać, przy tamtym. Czy tamto wszystko, bo tam jest ze starego. No nic, ja to jeszcze dziesiątkami podkręcę i tutaj spróbuję odkręcić. Uciąć, ściągnąć, prawda? No i zaczepić jeszcze raz. No nie ma wyjścia. Czy już wiem, co jest przyczyną tego wycieku, co tutaj jest. Tu jest dziura. Nie wiem, czy to widać. O. O, widzicie? A ja myślałem, że opasko. Dociskałem opaska, skwiczała. A tu jest taka dziura. O, także o, to do wymiany. Także ja tu już się biorę do wykręcania. Wezmę na miarę, bo jak ja zacznę tłumaczyć w sklepie, no to co innego <laughs> zaraz kupię. Jest sukces. Jaki Krzysiek sukces? No, bo mam. Mam takie w domu. No już ma troszkę leży. Już troszkę jest. Nie wiem, do czego ja to kupowałem, ale jest. Dobrze, że jest, nie trzeba drugiego. To jeszcze z tego tutaj trzeba wydrzeć. Kurde. Piasku trochę. Że kurwa nie wejdzie. Ej, musi wejść.
O! Panie, wydrzyj pan to z tej gumy, co? Dobra, jakoś może wydrę. Nie ma co. Jakbym je uciął, no jeszcze bym ją tutaj naciągnął, wiecie? Jeszcze bym ja to naciągnął, ale lepiej nie ryzykować, lepiej nie ryzykować, nie wiadomo. Znowu się widzimy, tak jest w sumie połowicznie zrobione. Bo tak, no, tutaj w sumie nic nie zrobiłem. No nic, podokręcałem tutaj, tutaj te sekcje i tutaj, tam gdzie też gdzieś tutaj mnie wyciekało koło tego. No i to zmieniłem, no chociaż tu nie mogłem tak za daleko naciągnąć, bo musiałem obciąć. No, spadło mi. Bo nie, nie mogłem naciągnąć, to i tak jakoś słabo naciągnięte, tylko nie ten rozmiar. I jak sprawdzę, moi drodzy, jak sprawdzę, tylko już nie teraz, później, później, ale pokażę wam, jak myślę sprawdzić. Włączyć na lance, prawda? Włączymy to na lance i tu pozamykamy. Ja myślę, że powinno się wytworzyć jakieś ciśnienie i tutaj na tym manometrze pokazać, jak jest coś nie tak, czyli manometr jest zły. No i w sumie pójdzie do wymiany. Dobra, teraz, teraz przejdziemy do tej paczki. Ja biorę nożyk. Nożyk, idziemy do paczki. Czego się spodziewałem? No zamawialiśmy taką rzecz jedną. Ale czy to jest to? Czy to będzie się nadawać? Dobra, nie wiem, czy to się nada. Moi drodzy, jak zwykle, no, jakiś taki szlauf. Oczywiście to jest szlauf do myjki. W sumie można powiedzieć, że się, moi drodzy, poddałem się z moją, moim naprawianiem tego. No, <laughs> ja się kilka razy, no dwa czy trzy razy próbowałem złączyć te dwa przewody, także nie udało się. Także muszę się przyznać, że do, do <laughs> tego nie, nie dałem rady tego zrobić. Nie dałem, nie pomalowałem tego, bo to amelinowe było. No. Zestaw jakiś lanc. Tylko ja nie wiem, czy to się nada do tej mojej i czy, czy to dzień nie będzie ciekło, no. Dobra, to chyba jakoś tako się zrobi tu. O, tak. To już by tako było? Dobra. A, a no. Paragon, paragon. sto pięćdziesiąt złotych, sto pięćdziesiąt, słuchajcie, sto pięćdziesiąt złotych. To jest dwa zestawy weekendowe. A, to trzeba nacisnąć. Ej, kurwa. No. Krzysiek. <laughs> Trochę technologii. To mamy. O, i przekręcić, o. No, kurczę, masz takie coś małe się zmieściło, takie w miarę zmieściło się do tego. Dobra, no, ale najważniejsze, czy to będzie pasować do naszej myjki. <laughs> Kurczę, odkręcaj się, dziadu. Dobra, to mamy w starej. No zobaczymy, czy tutaj, czy ta końcówka uniwersalna będzie pasować. No wiecie co? Chyba tak. Czy my tu wody zaraz sprawdzimy. No. Ja odkręcę wodę i przychodzę. Kurczę, jakiś taki miętki ten przewód. Nie wiem, czy się... Bo tani, tani miętki. O, załamuje się. Ej. Bo tani.
Fajnie to wygląda.
No to kolory są takie same.
Coś tu się leje. Czy to nie jest... Czy to nie jest właśnie koniec tej? Coś pękło. Coś jest... Kurde, Franc. No. Coś trzasnęło, tak jakby tutaj przy tym gdzieś. Nie wiem, czy to się da rozkręcić, czy nie. Dobra, ale ja to, się... ja to muszę to na razie ciągniki pomyć, no. No rewelacji nie ma, dupy nie urywa teraz, można powiedzieć. Może gdzieś jakaś tam uszczelka poszła, chociaż wiecie, no magazynowało, magazynowane było przez zimę w takim domu mieszkalnym, także nie, nie przez mróz, no bo najczęściej jak się myjkę zostawi na mrozie, to ona tak gdzieś pęknie, gdzieś pierdzielnie. Sprawdzę na opryskiwacz. Naleję wody. Ja już to w sumie nalałem tutaj z pół zbiornika. No i zobaczymy, moi drodzy, zobaczymy jak to będzie. Odpalimy go i puścimy ciśnienie, nie otwierając tych. Teraz będzie troszkę głośno, ale to nic. Dobra. Podniesiemy, żeby nam było blisko. Wycieku nie ma w sumie tutaj. Przełączymy na ten. Kurwa, nie ma, to ciśnienia nie ma. No. Pokazuje się ciśnienie. O, chyba będzie dobrze. Dobra, myślę, że jest już, jest w miarę. Nie wiem, czy coś tam zeszło, czy coś, a zresztą w polu się okaże. Bo właśnie zabiorę was na pole, bo nie pokazywałem jeszcze, jak właśnie przygotowuję tutaj ten, ten pole pod tytoń, także ja tu już sobie podczepiłem. E, cieknie mi tu wszędzie woda. Oczywiście ja muszę to umyć. Dobrze, ja muszę to umyć, ten ciągnik. Także co, ja się biorę za mycie. Zaczynamy od góry. Dobra, moi drodzy, ja go tutaj porządnie muszę umyć, bo on nie był myty na jesień i teraz, <laughs> teraz jest, no wycieka coś. Pierwsze jego właśnie mycie, także bardzo jest tutaj ucierany jednym słowem. Wszędzie tutaj tej ziemi naciągnął z sobą, także muszę go trochę umyć. Także w tym odcinku kończę i do następnego.